Polski system obrony przeciwlotniczej powinien opierać się na jasnych i precyzyjnych zasadach. I to nie jest tak, że jeżeli strącimy jakiś statek powietrzny, który narusza polską przestrzeń powietrzną, to rozochocimy tych, którzy tą przestrzeń naruszają, żeby takie sytuacje się powtarzały. Wręcz ja uważam, że to jest działanie prewencyjne, które będzie powstrzymywało, co widzimy, porównując też sytuację w innych państwach. Przecież Turcja na przykład nie miała obaw przed tym, żeby zestrzelić rosyjski myśliwiec z pilotem w środku. A tutaj mamy do czynienia z bezzałogowymi statkami powietrznymi, więc te opory wśród osób, które odpowiadają za dowodzenie na tej pierwszej linii obrony powietrznej systemu NAREW, nie powinni mieć żadnych obaw, ale faktycznie generał zwrócił uwagę na szerszy problem, jakim są konsekwencje, z którymi stykają się żołnierze. Przecież niedawno mieliśmy pierwszą rocznicę śmierci Mateusza Sitka, żołnierza, który zginął w obronie polskiej granicy, został zaatakowany przez przestępcę, który przekroczył tą granicę. Obawiał się użyć broni.
Ja muszę o tym powiedzieć. Minister Kosiniak-Kamysz mówił bardzo ostro i bardzo zdecydowanie, że ten człowiek, ten morderca zostanie namierzony, zostanie schwytany. Minął rok, ja się pytam, gdzie ten człowiek jest.
Dokładnie. Tak, ale takich sytuacji jest bardzo wiele. Ja w ostatnim czasie rozmawiałem z innym żołnierzem Wojsk Obrony Terytorialnej, który zimą pełnił służbę na granicy polsko-białoruskiej. Miał taką sytuację, no był sam. W środku nocy podeszła do niego grupka wilków i oddał strzał ostrzegawczy w powietrze, no po to, żeby te zwierzęta jakoś przegonić. I on do dzisiaj mierzy się z szeregiem jakichś konsekwencji absurdalnych całkowicie.
Jako nieuzasadnione użycie broni?
Co on miał zrobić? Dać się pożreć, czy nie wiem, czy kijem odganiać te zwierzęta? No nie można dopuścić do tej sytuacji. Mamy strzały ostrzegawcze i potem po prostu każdy, kto przekracza polską granicę. Granica to jest rzecz święta. Musi się liczyć z tym, że po prostu może zginąć.